Kiedy mówimy o nauczaniu dzieci języka angielskiego, musimy sobie wyjaśnić to pojęcie akwizycji językowej. Dlaczego? Bo właśnie akwizycja językowa to proces, poprzez który uczymy się języka, ale naszego języka ojczystego. Państwo niejako znacie ten proces, bo wszyscy przez niego przeszliśmy. Jeśli mówimy językiem swoim ojczystym, to przeszliśmy przez proces akwizycji językowej. Bo ym, człowiek mówi w języku swoim ojczystym bardzo już płynnie w wieku trzech lub czterech lat. A proszę sobie uświadomić w języku polskim, ileż jest fleksji w tym języku, ile jest koniugacji, deklinacji, jak trudny jest język polski. Jak to się stało? Ta odpowiedź jest zapewne trudna, gdybyśmy chcieli naukowo wytłumaczyć akwizycję językową. Ale dla własnego użytku mówimy sobie, że to jest mimowolny, podświadomy proces uczenia się języka poprzez funkcjonowanie i zanurzenie się w kontekście funkcjonowania, czyli w kontekście języka. Teraz, czy możemy wykorzystać ten proces do nauki języka obcego? Możemy. Musi być spełniony jeden warunek. Dzieci muszą być małe, bo to proces, który zachodzi u małego dziecka. Już po dwunastym roku życia, i badania to wykazały, ten proces słabnie i jest naprawdę bardzo słaby, im jesteśmy starsi. Teraz, czy możemy wykorzystać ten proces do nauczania języka angielskiego? Tak. W metodzie Leo English na przykład wszyscy lektorzy mówią do dzieci li tylko w języku angielskim. Co to oznacza? Że dziecko musi funkcjonować w języku angielskim. I czy to jest łatwe? <laughs> Nie, bo musimy stworzyć takie zabawy i e, takie materiały dydaktyczne i pomocy dydaktyczne, które sprawią, że dziecko funkcjonuje. I musimy przenieść ten świat dziecka, czyli ten świat placu zabaw, świat rodzinny, świat gotowania, kupowania na nasze zajęcia. Ale wówczas sukces jest gwarantowany, bo wówczas następuje second language acquisition, czyli akwizycja językowa w obcym języku.